Witam w kolejnym dniu z flipowania. Dzisiaj powystawiamy dwa telefony oraz kilka gier. Mamy tutaj gierki oraz mamy jeden film na Blu-raya. Chyba dobrze przeczytałem. To jest pewnie warte z 10 zł, ale zawsze coś. Wstawiłem właśnie film na YouTube'a po przerwie 7-dniowej. Nie zdawałem sobie sprawy, że taką przerwę zrobiłem. Myślałem, że dosłownie 2 dni minęły. Dzisiaj również nagrałem 4 TikToki oraz montowałem już jednego i wstawiłem na kanał. Także na pewno chciałem dzisiaj dokończyć te TikToki. Chciałem zrobić jakiś trening, wystawić te wszystkie gierki. Ale zanim to wszystko zrobię, muszę zamówić nową baterię do iPhone'a 14 Pro. W wcześniejszym odcinku miałem serwisować iPhone'a 14, ale się nie udało, ponieważ dostałem wadliwą baterię i nie udało mi się odzyskać zwrotu. I się dogadałem z gościem, że zamówię nową. Muszę tylko zobaczyć, jaką wtedy zamówiłem, żeby nie zamówić tej samej. I ostatnio zrobiłem zakup i raczej wtopiłem, ponieważ kupiłem sobie kamerkę za 200 zł, taką sportową, żebym mógł sobie przyłączyć, mam chyba tutaj nawet, żebym mógł nagrywać sprzedaże, ale nagrywa do dupy jakości. Pobrałem program, który ma niby zwiększyć jakość nagrania. Zobaczymy, czy mam wirusa, czy nie. Wychodzi 110 zł razem z przesyłką. Muszę kupić w końcu Allegro, jak to się nazywa? Allegro Smart, ponieważ trochę już zamawiam i w sumie trochę pieniędzy straciłem przez to. A to kosztuje chyba z 15 zł miesięcznie. W tym miesiącu 160 zł wydałem na dostawę, także chyba przydałoby się kupić tego Smarta. Oprócz tego dzisiaj dostałem pozytywne wiadomości na temat kursu. Parę osób wysłało mi, jakie flipy porobiły. Ktoś kupił iPhone'a 12 Pro za 600, sprzedał za 1100. Sprzedał to do skupu. Kolejna osoba w 3 dni z 800 zł zrobiła 1800. Karol Jabłko, pozdrawiam. On akurat sobie poflipował kartami graficznymi, ponieważ tam gadałem nawet z nim, bo chciał się brać za składanie komputerów. Doradziłem mu, żeby na samym początku poflipował może częściami, zobaczył, jak to chodzi i sobie uzbierał fajny budżet, ponieważ taki komputer zbudowany może posiedzieć nawet miesiąc, zanim się sprzeda. Dobra, część zamówiona, wszystko zamówione. To są gry, jakie mamy na sprzedaż. Także po kolei wszystkie wystawiam. Wszedłem sobie na moje konto Vinted i mamy dodatkowe 70 zł. To akurat sprzedawałem moje stare rzeczy. Także dosłownie wszystko, co tu jest, to jest profit. Także zaczynamy od 70 zł. A jeszcze dzisiaj dwie osoby kupiły kurs, także niby zarobiłem z tego 60, w sumie 70 zł. Tylko że ja robię tak, że 50% kwoty przeznaczam od razu na cele charytatywne, także tutaj macie screena. Fajnym takim podejściem jest rzucanie 1% zarobków swoich. No, staram się to utrzymywać i po prostu co miesiąc rzucam 1% tego, co zarobię. W opisie Wam zostawiam link do zbiórki, także jeżeli chcecie coś wpłacić, to możecie. Jeszcze nawet nie wiem na co. Raczej na człowieka niż na pieska. Zobaczymy. Także 70 zł minus 50% to zostaje 35 i łącznie mamy tyle profit. Dobra, przechodzimy do wystawiania gier. Mamy pierwszą grę Need for Speed. On jest warty 35 zł. Sprzedam go na szybko za 3 dychy, a kupiłem za 10 zł. Kolejna gra Star Wars Gwiezdne Wojny. Za 20 zł sprzedam, kupiony za dychę.
Następnie mamy Spidermana. Za 50 jest wystawiony najtańszy, tyle że się nie sprzedał, a wystawiony był dzisiaj. Ok, kolejny jest najtańszy, wystawiony za 50 zł, wystawiony 6 dni temu. Nie sprzedał się, także taki Spider-Man pójdzie za 40-45 zł. Dajmy na to, że za 4 dychy. Jego nabyłem za 2 dychy, także też 20 zł na tym zarabiamy. Następnie mamy dwie FIFA 19. Jedną z tych FIFA sobie zachowam. Zachowam sobie tą, a to dlatego, że po prostu czasem może sobie pogram. Później mamy dwie kolejne FIFA. Je sobie zachowam, żeby później dorzucać do kolejnych konsol, jak będę sprzedawał, żebym mógł dorzucić jakieś dodatki. Ale do takiej FIFA dorzucimy sobie FIFA 20 i sprzedajemy to łącznie za 10 zł, ponieważ niestety nie jest to nic więcej warte. Później mamy Need for Speeda. Wiem, że jest warty 4-5 dych, bo już niedawno go miałem. Kupiłem go za 20, także mamy też dwie dychy profitu. Następnie mamy Lego Star Wars warte 80 zł, ale pewnie się sprzeda za 6 dych, ponieważ no mało osób już chce tyle dać za jakąś gierkę. Później mamy grę, gdzie serwery zostały wyłączone, także ją w ogóle odstawiam na bok. Te trzy gierki też sobie zostawię i będę je dorzucał do konsol. Mój kanał jest głównie o iPhone'ach. W sumie tak zauważyłem, że głównie o tym gadam, bo no nie ukrywam, mam najwięcej ruchu z tego i zarobku. Ale najwięcej fanu mam w sprzedawaniu gier, ponieważ jest to strasznie proste. I jedyne co robię, to robię zdjęcia, wystawiam gierkę, zostawiam ją na jakiś czas, po czym nagle po tygodniu, po dwóch, albo odświeżam, jeżeli się nie sprzeda, albo jak się sprzeda, to po prostu pakuję i wrzucam do paczkomatu. A teraz, jako że wypchnąłem prawie całą robotę na dzisiaj, to posnajpimy sobie trochę gierek. Mnóstwo osób myśli, że nie da się tego robić, że to jest nieopłacalne flipowanie, bo ludzie pomyślają jakieś boty, nie boty. Też sobie kiedyś zrobiłem jakiegoś bota do szukania ofert na bodajże OLX-ie, bo wystarczyło wpisać w GitHuba bot do snajpienia, albo jakoś tak. I nawet Polak stworzył, także no strasznie to było proste, ale tak czy siak da się znajdywać fajne oferty. Także kupię sobie teraz jedną, dwie gierki pod flipa. Mamy Spidermana na PSA 5. Próbuję coś tam znegocjować, jest warty generalnie 6 dych, ktoś wystawił za 40 zł. Próbuję do 3 dych, żeby zarobić na tym więcej. Zobaczymy, czy się uda. Mam nadzieję, że tak. Chociaż tak naprawdę to polega na tym, że trzeba naprawdę mnóstwo tych propozycji wysłać. Jedna osoba się zgadza i jest pięknie. Tak Wam jeszcze pokażę. Tak się prezentuje ta gierka, wystawiona 16 minut temu. Aha, i tak nikt nie kupił. Kupiłem dwie gierki, tamtego Spidermana oraz Need for Speed za 26 zł. Na skupie proponują 24, ale ja sprzedawałem takiego za 4 dychy. Także mamy 14 zł profitu na tym, a na kolejnym, na tym Spidermanie już mówię ile. Będziemy mieli dwie dyszki profitu. Więcej gier nie zamawiam, ponieważ nie mam na koncie, mam wszystko w gotówie. 10 minut mam dwie gry, 10 minut 40 zł zarobione. Wszystkie gry już wystawiłem, teraz będę odpisywał ludziom na Instagramie oraz zrobię sobie trening. W sumie Zrobię to wszystko naraz, będę odpisywał podczas treningu. Znalazłem ostatnio fajny sposób i ćwiczę po to, żeby zrzucić stres. Tak mam, że jeżeli nie ćwiczę, nie chodzi tutaj o siłowo, tylko po prostu jakakolwiek aktywność, nawet rower. I jeżeli tego nie robię, to buduje mi się cały czas stres, bo nie ukrywam, na tym etapie, jaki teraz jestem, czyli skalowania tego wszystkiego, ponieważ jakby już mam metodę, wiem, co działa, wiem, co muszę robić, tylko muszę po prostu zwiększyć ilość tego i pomału to skalować, to no jest to stresujące i wszystko mi się nakłada, ale jak ćwiczę, to ten stres całkowicie mi schodzi, a na jakieś negatywne emocje, czyli nie wiem, jakiś ktoś coś mi powiedział i tak dalej, to sobie w świetny sposób radzę poprzez pracę. Zauważyłem, że akurat na emocje to mi za bardzo ćwiczenia nie pomagają, pomagają mi na ten stres cały, a na jakieś niefajne emocje pomaga mi po prostu działanie. Odkryłem ten sposób jakoś miesiąc temu i naprawdę działa, ponieważ teraz nie ma żadnej negatywnej rzeczy w moim życiu. Jeżeli coś się niby pojawi złego, to tak naprawdę i tak to przekuwam w dobro, bo albo sobie zrobię trening, albo popracuję więcej. Nie ćwiczę codziennie, co widać po mnie. Dzisiaj mam dzień push, także jakieś wyciskanie i tak dalej. No, a na wieczór sobie wyskoczę pewnie na piłkę ze znajomymi i sobie pogadamy.